Cześć, jestem jedną z koordynatorek projektu PA-KA, nazywam się Monika Łajba, a projekt to projekt aktywizacyjny Kreatywność i akceptacja. Chodzi o to, że zrzeszamy grupę osób z różnorodnych środowisk, czyli między innymi osoby z niepełnosprawnością, ze środowiska LGBT, seniorów, uchodźców, osoby z mniejszości narodowych i etnicznych i każdego, kto na swój sposób czuje się wykluczony. I wspólnie udajemy się na różnego rodzaju warsztaty kreatywne, twórcze, a także na wyjścia kulturalno-rozrywkowe. O wszystkim decydujemy my, większością głosów. Czy chcemy iść na kręgle, czy do kina, czy do opery, czy na spacer z przewodnikiem. O wszystkim pada decyzja, która satysfakcjonuje w miarę możliwości wszystkich. Wyobraźmy sobie sytuację, że nie do końca czujemy się akceptowani społecznie albo nie czujemy się po prostu pewni. Chcemy znaleźć dla siebie jakieś hobby. Niech to będą przykładowo warsztaty wokalne. Znajdujemy piękną ofertę, 10 dni warsztatów wokalnych za jedyne 1200 zł, kończymy koncertem. No więc płacimy tą sumę, idziemy na te warsztaty, już pierwszego dnia okazuje się, że to nie jest coś, co nas interesowało, nie czujemy się dobrze, więc albo kasa jest stracona i musimy chodzić, albo stracona i rezygnujemy, bo nikt nam nie zwróci. A tutaj dajemy w takim razie grupie warsztaty w wersji demonstracyjnej. Może spotykamy się raz na kilka godzin, jednak zupełnie za darmo, w towarzystwie, które się zna, w końcu jesteśmy paczką znajomych i próbujemy, czy hobby nam podejdzie. Warsztaty są na tyle elastyczne, że warto po prostu po pierwsze przyjść, żeby się zintegrować, żeby z nami coś wspólnie zjeść, napić się jakiegoś zdrowego soku, wody, odpocząć, zrelaksować się, pogadać ze znajomymi, zacisnąć więzi. W drugiej kolejności poobserwować warsztaty, co się dzieje, co prowadzący, prowadząca ma do zaoferowania i przyłączyć w dowolnym momencie, kiedy tylko poczujemy się swobodnie, luźno, lub odejść na bok, jeżeli jakieś z zajęć nam się nie spodoba i wrócić w dowolnym momencie. Proponujemy 10 warsztatów. Są one na tyle elastyczne, że jakby sama nazwa jeszcze nie mówi ostatecznej wersji. Czyli na przykład literackie warsztaty. Możemy tutaj zarówno pójść w stronę tworzenia artykułów dziennikarskich, może ktoś będzie wolał kreatywne pisanie, a może ktoś by chciał zająć się poezją. Mogą być warsztaty muzyczne, gdzie zakładamy grę na jakimś instrumencie. Grupa może zdecydować, czy będzie to przykładowo flet, ukulele, czy może jakaś perkusja, może po prostu rytmika. Będą tu warsztaty malarskie i wbrew pozorom, że niewidomy obrazu nie zobaczy, chcemy to zrobić też w formie dotykowej, manualnej, czyli malowanie dłońmi albo malowanie przy zmieszaniu farby, na przykład z jakimś cementem plastycznym lub innym tworzywem, który stworzy nam wypukłe obrazy.
Do tego warsztaty kulinarne, gdzie możemy pójść albo w stronę diety, albo tworzenia własnych dań lub ich dekorowania, stylistyczne, rękodzielnicze i jeszcze dużo by ich wymieniać. Na pewno szykują nam się w najbliższym terminie warsztaty rękodzielnicze, gdzie już zostało ustalone, że będziemy uczyć się szydełkowania. I w następnej kolejności warsztaty teatralne, gdzie troszeczkę popracujemy z własnym ciałem, z drugą osobą i trochę z naszą wyobraźnią. No i najważniejsze, czy można do nas dołączyć? Tak, właściwie docelowo chcemy, żeby nasza grupa składała się z 20 członków, ale wiadomo, wszystko może być jeszcze zmienne, żeby domknąć tą formację ostatecznie. Nie każdemu wszystko może się spodobać. Warunek właściwie jest jeden, żeby zdeklarować się na udział minimum w połowie takich wyjść kulturalnych, rozrywkowych i w minimum połowie warsztatów, żeby jednak te więzi zostały zacieśnione i nikt nie czuł się obco.
Najbliższe spotkania odbędą się już 15 i 21 lipca. Zapraszamy na warsztaty. Szczegółowe informacje o projekcie PA-KA dostępne są na stronie internetowej www.opt-art.net.